Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witajcie na moim kanale Marta Sapielak D I Y Garden. Moi drodzy widzowie, zanim przejdę do meritum sprawy, czyli do sedna, o czym ten dzisiejszy odcinek będzie, to jedna bardzo ważna, istotna, istotna kwestia techniczna. Dziś nagrywam odcinek na nowym sprzęcie, jest nowy mikrofon, stary telefon niestety odmówił posłuszeństwa i od tygodnia testuję właśnie nagrywanie nowym sprzętem. Pojawił się nowy mikrofon, bo stary nie jest kompatybilny z nowym, więc wszystko jest nowe i tutaj do Was ogromna, wielka prośba. Proszę, powiedzcie mi w komentarzach, jak to brzmi, jak to wygląda, bo też wiecie, to co mnie się wydaje, że jest ok i jest na jakimś tam poziomie, na jakimś standardzie, Was może drażnić, więc każda jedna sugestia, każda jedna uwaga na miarę złota. Natomiast o czym dzisiejszy odcinek? A jeszcze jedno, w tle możecie usłyszeć wykopki. U mnie tutaj dzisiaj w koło są wykopki, więc traktory, ciągniki, przejeżdżał też koń, bo tutaj też końmi sobie co niektórzy takie drobniejsze prace wykonują, jak ktoś ma tych ziemniaczków posadzone tylko dla siebie. Natomiast dzisiejszy odcinek, moi drodzy, jest o cebuli. O cebuli, którą teraz za dosłownie może dwa trzy tygodnie będę sadzić u siebie w warzywniku. Skrzynia już jest od dawna przygotowana, bo to jest skrzynia po ogórkach. Została znawieziona, został też posiany poplon, gorczyca, gorczy, gorczyca już sobie urosła, już jest przekopana i ta ziemia cały czas sobie tam pracuje. Natomiast moi drodzy, jeśli chcecie uprawiać cebulę przez cały rok w swoich ogródkach, w swoim ogrodzie, to warto teraz właśnie zakupić sobie cebulę dymkę zimującą. I ja mam tutaj dwie odmiany. To jest cebula Red Cross czerwona i tutaj mam cebulę białą albo żółtą, zależy jak to tam kto określa, Senshuy Yellow. I tą cebulę dymkę sadzimy właśnie pod koniec września, przez cały październik. Gdzieś tam jeszcze początkiem listopada również można posadzić. Cebula, która zimuje u nas, mrozy są jej niestraszne. Sadzi się ją troszeczkę głębiej, ale to jak ja będę wysadzać tą cebulę, to na pewno taki króciutki też odcinek tutaj na YouTube wskoczy. Natomiast teraz warto się zaopatrzyć właśnie już w tą cebulę dymkę, żeby była gotowa i za ten dwa trzy tygodnie móc ją posadzić. Jeśli wysadziłabym ją na przykład teraz, czyli w tym tygodniu, czego nie będę robić, ale e, mówię, gdybym to wysadziła, ona jeszcze zdąży wypuścić szczypior i już e, na przykład w listopadzie, w grudniu, dopóki nie zetnie, nie przyjdą pierwsze przymrozki, ten szczypior można sobie zrywać i mieć na kanapki. Ja mam szczypiorek Szczypiorek, szczypiorek, tą cebulę siedmiolatkę, więc ten szczypiorek mam non-stop, nie jest mi to w tym momencie potrzebne. Natomiast ta cebulka, tą cebulkę mam posadzony któryś rok z rzędu i w tamtym roku, uwierzcie mi, że w grudniu, w styczniu, dopóki ziemia nie zmarzła, to cały czas korzystałam. Wyrywałam sobie po prostu taką młodą cebulkę, która gdzieś tam już wypuściła, gdzieś tą główeczkę sobie zbudowała i miałam taką, taki młody, młodą cebulę cały czas do jedzenia. Natomiast w czerwcu już były pełne zbiory. Słuchajcie, taka zasuszona cebula. Tutaj widzieliście wideo również, jak ta cebula wygląda. To są zbiory czerwcowe. Natomiast co Wam chcę jeszcze pokazać jedną rzecz. Tak, moi drodzy, dla testów kupiłam końcem kwietnia worek cebuli w jednej z sieciówek. No i zobaczcie, to jest cebula, która jeszcze nie zdążyła wypuścić ani szczypiorku. Tutaj jakaś w tym miejscu zgniła. Ale czym my jesteśmy faszerowani i czym ta żywność, niby produkt polski, jest nasączony, że ona do dnia dzisiejszego jest dalej twarda i nie wypuściła żadnego szczypiorka. Nie zgniła, no zgniła jedna sztuka tutaj. Zobaczcie, jest drugi tydzień września, a ja to kupiłam w trzecim albo w czwartym tygodniu kwietnia. I to dalej żyje i można by się pokusić o zjedzenie. Testuję, jak długo wytrzyma. Także naprawdę polecam. Nie potrzeba nam bardzo dużo, bo taką cebulę możemy również dobrze posadzić w jakiej, tak, w jakiejś takiej większej donicy i ona również nam urośnie i będziemy mieć swoją, a nie będziemy jeść tej chemii, którą niestety nam fundują. Komentujcie, napiszcie, czy kupujecie, czy będziecie kupować. Miejsca naprawdę dużo nie potrzeba. Ja serdecznie, bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie serduszka i oczywiście koniecznie dajcie mi znać, jak głos, jak odbieracie to wideo na nowym sprzęcie. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii, Waszych sugestii, Waszych podpowiedzi, co tu jeszcze ulepszyć, co zmienić. Dziękuję i do usłyszenia za tydzień.